Moja niebieska kolekcja, niebiesko-biała. Szklanki kupiłam w Targecie. Ten zestaw miał 4 szklanki. Ja kupiłam 2 zestawy. One były na przecenie. Na przecenie także wychodzi dolara za jedną szklankę. To jest bardzo tanio. Nawet teraz w używanych sklepach nie dostanie się tak tanio. No to już było parę lat temu. Każda szklanka ma taki inny jakby wzór. To mi bardzo przypomina naszą polską porcelanę. Chociaż o, made in Italy, zrobione we Włoszech. Nawet nie zrobione w China, zrobione we Włoszech i widać, że jest ręcznie malowane. Bardzo ładne, są takie jakby 3 oddzielne. Można tutaj coś fajnego włożyć. To jest nasz polski Bolesławiec. Kupiłam go chyba w Marshallu. Myślę, że wydałam na niego nie więcej, za niego nie więcej niż 10 dolarów, bo inaczej to pewnie bym nie kupiła. O, parę lat temu. Dzisiaj czasami można spotkać w Marshallu albo w tego typu sklepach nasz polski Bolesławiec, ale jest o wiele droższy. Tutaj mam kieliszki do wina niebieskie, kupione na garażu sale'u. Nie ma to jak garaże sale. Tam można negocjować z ludźmi cenę. Kupiłam 6 kieliszków za 6 dolarów. Mam taką paterę, taki podłużny talerz. A talerz ten dostałam od jednego pana, dla którego pracowałam kiedyś i on po prostu przenosił się do domu starców i po prostu rozdawał, co tam miał w domu. Taki szklany talerz, pamiętam, że go kupiłam też na garażu sale'u za 3 dolary. Tenże obok talerz też zapłaciłam 3 dolary. To jest talerz, który można powiesić na ścianie. Tutaj mamy taką specjalną dziurkę i tam się wkłada drucik i on tutaj wisi na ścianie. Tutaj mamy zestaw do herbaty czy do kawy. Tutaj jest dzbanek, cukiernica, dzbanuszek do mleka i niestety tylko jedna filiżanka, a było ich 6. Wszystkie się nam wytłukły. Tutaj też łóżko się stłukło. To jest zrobione w Polsce, hand painted. To jest malowane przez mojego męża. On kiedyś pracował w takiej pracowni właśnie artystycznej, ceramicznej. To była jego praca. On to malował, a nie wiem, dostał w prezencie od tego właściciela i później nam to Pamiętam, że nam to rodzina z Polski przesyłała w paczce i właśnie połowa tych filiżanek się wytłukła i została nam tylko jedna. Te oto tutaj niewinnie wyglądające talerzyki to jest pamiątka po mojej teściowej. Jest to porcelana jeszcze przedwojenna. Jakaś fabryka w Dreznie robiła takową porcelanę. 5 talerzyków jest. 2 są posklejane, bo też nam to przysłano w paczce i po prostu 2 talerzyki się na kawałki rozleciały. Także to nie jest dobry pomysł przesyłanie takich rzeczy w paczkach. Właściwie od tego to się zaczęła moja niebieska kolekcja. A tu jest moja szklana kolekcja niebieskiego szkła. Tu jest taka fajna miseczka z takiego grubego szkła. Uwielbiam takie grube szkła, tak samo jak to jest, no może być jako wazonik do kwiatków. Też takie grube szkło, na dole jest białe, a tu są takie, nie wiem do czego to służy. Jeszcze Bolesławiec, taka fajna miska. Tutaj mam takie fajne szklaneczki, które mi się udało kupić wyjątkowo tanio. Tutaj jest cena jeszcze 99 centów. Kupiłam je w używanym sklepie, który się nazywa Goodwill. Są to szklaneczki, można tutaj dawać lody czy jakieś desery i one są robione ręcznie, dlatego każda jest troszeczkę inna. Są to wyroby meksykańskie. Tutaj z kolei mam takie dwa talerzyki, to jest nasza polska produkcja. Włocławek. Talerzyki, które wieszam na ścianie, mają tutaj takie fajne dziurki specjalne. Te talerze to wyjątkowy zakup, bo też były tylko po dolarze. Są bardzo piękne moim zdaniem. Jabłuszka czy morele i jeszcze kwiatuszki. I jest to porcelana made in Japan, czyli zrobione w Japonii, sprzedawane przez firmę Williams Sonoma. I tutaj mam takie miseczki z Włocławka, ręcznie oczywiście malowane.
Także to jest moja kolekcja niebieska. I ja teraz będę to wszystko wkładać do tego kredensu, bo już ściana jest pomalowana i trzeba to wszystko z powrotem tam włożyć. Tutaj mamy taki obrus antyczny, stary obrus, lniany, ręcznie haftowany. Tutaj jest dziurka.